Witam Państwa w dzisiejszym programie Woda Bydgoska, a ze mną dzisiaj są Aleksandra Rajczyk, specjalista w dziale projektowania i planowania inwestycji, Stanisław Drzewiecki, prezes Miejskich Wodociągów i Kanalizacji w Bydgoszczy i dr Jacek Cieściński, specjalista w dziale technologicznym, także bydgoskie MWiK. Witam Państwa wszystkich serdecznie.
Dobra.
Rozpocznijmy od tego, że skutki zmian klimatycznych widzimy coraz bardziej, ale też widzimy, że bydgoskie wodociągi coraz bardziej minimalizują te skutki, ale też im przeciwdziałają. Panie prezesie, w jaki sposób?
Zachęcaliśmy, zachęcamy i będziemy zachęcać konsekwentnie bydgoszczan do tego, żeby gromadzić i wykorzystywać wodę deszczową w najszerszym możliwym zakresie. W ten sposób ograniczymy deficyt wody w mieście związany właśnie z konsekwencjami zmian klimatycznych. Przygotowaliśmy i upubliczniliśmy katalog zielono-niebieskiej infrastruktury. On jest dostępny na naszej stronie internetowej w sposób bardzo taki przejrzysty, przystępny. Pokazaliśmy, w jaki sposób można wodę deszczową zagospodarować. Pomyśleliśmy, że powinniśmy też zacząć od siebie i pokazać własny dobry przykład. Stąd właśnie pilotażowa instalacja dla zabytkowego budynku dawnego biura wodociągów z 1900 roku. Taką instalację wykonaliśmy w ramach europejskiego projektu CWC. Chcemy w ten sposób pokazać, w jaki sposób można właśnie wodę deszczową zagospodarować, wykorzystać dla dobra środowiska, dla właśnie poprawy zasobów wodnych. Także nie tylko odwiedzając halę pomp w Lesie Gdańskim, oglądając zabytkowe obiekty, będzie można też zobaczyć właśnie tą pilotażową instalację.
Czyli krótko mówiąc, jeśli chodzi o Bydgoszcz, to koncepcja miasta gąbki.
Tak, realizujemy ją w praktyce. To już się przyjęło nie tylko w Bydgoszczy, ale w całej Polsce. Jest to temat modny, ale to jest pozytywne, bo ważne jest takie podejście, żeby chcieć u siebie w każdej nieruchomości najlepiej w mniejszym bądź większym zakresie wodę deszczową zgromadzić i wykorzystać.
Zatrzymajmy się jeszcze przy tej edukacji, bo ona jest bardzo istotna. Jak ona wygląda w Bydgoszczy?
Staramy się wykorzystywać wszelkie możliwe kanały komunikacji, oczywiście media, w tym w szczególności właśnie telewizję, program Woda Bydgoska, który dociera do bardzo wielu bydgoszczan. W ten sposób chcemy o tym mówić. Mówiliśmy, tak jak powiedziałem, będziemy przy każdej okazji starali się do tego wracać. Też właśnie ten pilotażowy projekt realizowany W Bydgoszczy jako jedyne miasto zostało wskazane właśnie Bydgoszcz, gdzie taki projekt w ramach tego programu CWC, inaczej obiegu wody w mieście w Bydgoszczy jest realizowany. Na to dostaliśmy środki finansowe, uzupełniliśmy je własnymi i ten pilotażowy projekt właśnie w ten sposób jest realizowany.
Ten pilotażowy projekt CWC, czyli City Water Circles, jaka jest jego geneza, panie doktorze?
Ten projekt trwa już 3 lata. Jesteśmy jako miasto Bydgoszcz jednym z kilku miast europejskich, w których jest ten projekt realizowany i w naszym konkretnym przypadku to jest taka dość ciekawa sytuacja. Pierwsze spotkanie w ramach bydgoskich tutaj działań odbyło się w 2019 roku w październiku i tam zostały zaproponowane dwie instalacje pilotażowe w ramach właśnie wspomnianego projektu i myśmy jako przedstawiciele MWiK-u zasugerowali, że takim wdzięcznym obiektem, który posiada cały szereg walorów z punktu widzenia realizacji projektu, mógłby być również właśnie wspomniany przez pana prezesa pałacyk na terenie Muzeum Wodociągów. I to uzyskało akceptację. No i właśnie jesteśmy już na takim etapie, gdzie możemy mówić o finale. Ogród jest, można go zwiedzać.
Panie doktorze, dlaczego właśnie wybrano pałacyk na realizację tego programu pilotażowego? Jakie argumenty były za tym?
Pomijając ten element, o którym wspomniał pan prezes, że jest to jeden z obiektów, który nawiązuje do 120-letniej historii wodociągów, to sam obiekt jest wręcz wzorcowy pod kątem możliwości pokazania kilku rozwiązań takich typowych właśnie dla instalacji deszczowych. Dzięki temu, że jest to stary budynek charakteryzujący się specyficzną budową dachu, mianowicie jest kilka płaci dachowych, z których odprowadzana jest woda deszczowa i to spowodowało, że w obrębie pałacu stworzyliśmy wręcz taką ścieżkę dydaktyczną, gdzie na bardzo niewielkiej przestrzeni możemy właśnie pokazać realne rozwiązania, które umożliwiają zagospodarowanie wód deszczowych. Czyli jeden obiekt, a wiele rozwiązań właśnie dedykowanych dla mieszkańców Bydgoszczy.
Mówimy tutaj o edukacji, to powiedzmy w takim razie, jakie dobre praktyki poprzez ten program pilotażowy są właśnie promowane.
No, taką dobrą praktyką jest pokazanie różnorodnych możliwości, bo w zależności od potrzeb można gromadzić wodę opadową dla takich doraźnych potrzeb, ale można też ostatecznie doprowadzić do sytuacji, że z danej posesji woda opadowa nie będzie odprowadzana do kanalizacji deszczowej, a zagospodarowana w obrębie obiektu i to umożliwia zwolnienie z opłat za odprowadzanie deszczówki. To jest taki ważny element praktyczny dla mieszkańców, ale jest to też przede wszystkim pokazanie z punktu widzenia tej strategii miasta gąbki, realnego przykładu, gdzie fizycznie widać, jak ten proces się odbywa od deszczu z dachu, poprzez rury spustowe, aż do rozsączania w gruncie z pięknym elementem, jakim w samym sobie jest właśnie ogród deszczowy.
Czyli edukacja ekologiczna, następnie zagospodarowanie wód opadowych i jak też chyba na to wychodzi, włączenie społeczności lokalnej w tę edukację ekologiczną. Taki był zamysł?
Taki był zamysł, włączając tutaj różne grupy wiekowe, bo tak jak pan prezes wspomniał, muzeum przyciąga swoją atrakcyjnością, zresztą nasze statystyki na to wskazują, ile tysięcy ludzi corocznie odwiedza, więc to jest dodatkowy element, który będzie ubogacał i będzie taką zachętą.
To teraz przyjrzyjmy się dokładnie temu ogrodowi pilotażowemu. Pani Aleksandro, co tutaj jest istotne?
Wykorzystaliśmy kilka najbardziej rekomendowanych rozwiązań zielono-niebieskich dla takich niewielkich budynków, na przykład domów jednorodzinnych. I to jest przede wszystkim przejęcie spływu wody opadowej, która do tej pory była kierowana do miejskiej kanalizacji deszczowej, do zbiorników, w naszym przypadku są to beczki, oraz zagospodarowanie wód opadowych w ogrodach deszczowych. Wybudowaliśmy trzy typy ogrodów deszczowych, w tym dwa rodzaje ogrodów deszczowych bezpośrednio w gruncie. Jeden to ogród deszczowy uszczelniony, w którym będzie utrzymywało się, i widać to już, lustro wody, i drugi w większej niecce, ogród deszczowy infiltracyjny, który po prostu będzie oddawał tą zgromadzoną, przejętą wodę opadową z dachu do gruntu. Ogrody deszczowe są obsadzone roślinnością hydrofitową.
Czy trudno jest taki ogród pielęgnować?
No wręcz przeciwnie, taki ogród nie wymaga wielu zabiegów ani pielęgnacyjnych. Po wybudowaniu wystarczy raz w roku skosić roślinność, nie ma potrzeby nawożenia takiego ogrodu i po pierwszym sezonie wegetacyjnym, takim adaptacyjnym i poza jakimiś ewentualnymi długimi okresami suszy, z założenia taki ogród nie wymaga podlewania. On jest podlewany bezpośrednio z dachu naszego budynku, z powierzchni uszczelnionych, z których woda opadowa zasila za każdym razem, kiedy jest potrzebna nasz ogród.
To w takim razie podsumujmy, jak podejść do zagospodarowania wody na naszej działce.
Przede wszystkim musimy oszacować ilość wód opadowych, którą mamy do zagospodarowania.
Następnie rozpoznać warunki na naszej działce. Bardzo ważne jest, czy mamy chłonny grunt i jaki poziom wód gruntowych na naszej działce. Rozpoznać nasze potrzeby, stwierdzić, co nam się podoba, jakie są uwarunkowania inne naszej działki. Dobrze by było zapoznać się na przykład w internecie z wszelkimi możliwościami. Tutaj pomocny będzie nasz katalog zielono-niebieskiej infrastruktury, a później wykonać wybrane przez nas rozwiązania, no i uzbroić się odrobinie w cierpliwość, bo rośliny hydrofitowe, którymi obsadzamy ogród, w pierwszym, drugim sezonie nie będą jeszcze tak rozwinięte. Potrzebujemy 2-3 sezonów na to, żeby uzyskać docelowy wygląd i jakość ogrodu.
Jak słychać, pracy nie mało, ale myślę, że warto właśnie taki ogród zagospodarować sobie i gromadzić w ten sposób wodę, o czym dzisiaj mówiliśmy w naszym programie. Dziękuję Państwu za udział w programie. Dziękuję telewidzom także i cóż, do zobaczenia.